W cieniu wojny, gdy świat drżał w posadach, a okupacja dusiła wolność, japońskie kobiety w odległych zakątkach Azji były świadkami niewyobrażalnego. Przywykłe do surowej dyscypliny i bezwzględnej siły, nagle stanęły twarzą w twarz z mężczyznami, których duch wydawał się nieugięty, a wiara niezachwiana. Byli to Polacy, żołnierze i uchodźcy, którzy, choć pozbawieni ojczyzny, nie utracili godności. Ich obecność, niczym iskra w mroku, rozpaliła w sercach tych kobiet podziw i niezrozumiałe dotąd poczucie nadziei, zmuszając je do kwestionowania wszystkiego, co dotąd znały. Wiosna 1942 roku. Powietrze w Mandżurii, choć chłodne i wilgotne, niosło ze sobą ostry zapach prochu, dymu z fabryk i niepokoju, który wisiał nad każdym miastem. Japońska ekspansja militarna rozlewała się po Azji niczym niepowstrzymana fala, a wraz z nią cień bezwzględnej okupacji, która dusiła wszelkie przejawy wolności. Wśród niezliczonych uchodźców, jeńców wojennych i przesiedleńców, którzy trafiali do obozów pracy i miast, pojawiła się grupa niezwykłych Europejczyków. Nie byli to ani Brytyjczycy, ani Amerykanie, ani nawet Rosjanie w tradycyjnym rozumieniu, których Japończycy znali z wcześniejszych konfliktów. Byli to Polacy, żołnierze i cywile, którzy po klęsce wrześniowej 1939 roku i zdradzieckiej agresji sowieckiej przemierzyli tysiące kilometrów przez bezkresne stepy Syberii, mroźne pustkowia Kazachstanu, a nawet egzotyczne krajobrazy Persji, by dotrzeć do Azji Wschodniej. Ich jedynym celem było znalezienie drogi do wolności i kontynuowanie beznadziejnej, zdawałoby się, walki o niepodległość ojczyzny. Niektórzy z nich, jak kapitan Jan Kowalski, były oficer Wojska Polskiego, którego twarz naznaczyły liczne bitwy i niewola, czy młody podchorąży Stanisław Nowak, syn ziemianina z Kresów Wschodnich, którego rodzina została rozstrzelana przez NKWD, znaleźli się w rejonach kontrolowanych przez Japonię, próbując przedostać się do sił alianckich. Ich obecność w miastach takich jak Harbin czy Dalian, gdzie japońska administracja sprawowała żelazną kontrolę nad każdym aspektem życia, była anomalią, wyzwaniem dla ustalonego porządku. Japońskie kobiety, wychowane w kulturze surowej dyscypliny, posłuszeństwa i hierarchii, obserwowały tych mężczyzn z mieszaniną głębokiej ciekawości i cichego zdumienia. Widziały ich w obozach pracy, gdzie ich ciała były wyczerpane, ale duch wydawał się nieugięty. Widziały ich na ulicach, gdzie mimo głodu i nędzy ich postawa pozostawała wyprostowana. Widziały ich w nielicznych, ukrytych kościołach, które jeszcze funkcjonowały, gdzie ich modlitwy były szeptane z niezwykłą intensywnością. Ich postawa, choć często naznaczona fizycznym cierpieniem, emanowała niezwykłą, niemal namacalną godnością. Nie załamywali się, nie poddawali się beznadziei, która ogarniała innych. Ich oczy, choć zmęczone i często zaczerwienione od niedostatku snu, Płonęły wewnętrznym, niezrozumiałym dla Japończyków ogniem. Wśród nich był także ksiądz Andrzej Zieliński, kapelan wojskowy, który mimo surowych zakazów i ryzyka śmierci odprawiał mszę w ukryciu, gromadząc wokół siebie garstkę wiernych. Jego słowa o Polsce, o wolności, o Chrystusie Królu, o niezłomności ducha narodu trafiały nie tylko do Polaków, ale i do uszu nielicznych Japończyków, którzy znali języki europejskie, a także do japońskich kobiet, które choć nie rozumiały słów, czuły moc płynącą z tych nabożeństw. Dla japońskich kobiet, takich jak młoda Akiko Tanaka, córka wysokiego urzędnika, która potajemnie uczyła się angielskiego, czy starsza Haruna Sato, właścicielka małego sklepiku z ryżem, ci Polacy byli żywą zagadką. Ich wiara katolicka, tak głęboko zakorzeniona, była czymś, czego nie rozumiały w pełni, a jednocześnie podziwiały z cichym szacunkiem. Widziały, jak ci mężczyźni, mimo bicia, głodu, upokorzeń i utraty wszystkiego, klękali do modlitwy, jak śpiewali pieśni, których słowa opowiadały o cierpieniu, ale i o niezłomnej nadziei. Nie było w nich poddaństwa, które znały z innych narodów pod okupacją. Była w nich duma, która nie pozwalała im złamać się, nawet gdy ich ciała były na granicy wytrzymałości. Kapitan Kowalski, z charakterystyczną blizną na policzku i zawsze wyprostowaną postawą, stał się dla wielu symbolem. Opowiadał o Polsce, o jej tysiącletniej historii, o nieustannej walce o niepodległość, o wartościach, które były dla nich ważniejsze niż życie. Mówił o Polsce walczącej, o Armii Krajowej, o tym, że choć kraj jest pod butem okupanta, duch narodu jest wolny i nigdy nie zostanie ujarzmiony. Decyzja o oporze, choć początkowo spontaniczna i indywidualna, zaczęła krystalizować się w małych, tajnych grupach. Polacy rozproszeni po Azji zaczęli nawiązywać ze sobą kontakt, tworząc zalążki siatki konspiracyjnej. Ich celem było nie tylko przetrwanie w nieludzkich warunkach, ale przede wszystkim kontynuowanie walki o wolną Polskę, nawet z tak odległego miejsca na świecie. Ich motywacja była prosta, lecz potężna. Bezgraniczna miłość do ojczyzny, niezachwiana wiara w Boga i niezłomna wola wolności, która płonęła w ich sercach. Ksiądz Zieliński, z różańcem w dłoni, przypominał im o męczeństwie i zmartwychwstaniu, dając nadzieję na odrodzenie Polski, niczym Feniks z popiołów. W tych trudnych warunkach, w cieniu japońskiej dominacji, zrodziła się iskra oporu, która miała zaskoczyć okupanta swoją siłą i determinacją. To nie była walka o terytorium czy zasoby, lecz o duszę narodu, o zachowanie godności w obliczu totalnej zagłady. Japońskie kobiety, choć z początku tylko obserwujące z dystansu, zaczęły dostrzegać w tych mężczyznach coś więcej niż tylko obcych. Widziały w nich ucieleśnienie niezłomnego ducha, który nie poddawał się nawet w najciemniejszych chwilach, a ich postawa była dla nich lekcją, która miała zmienić ich postrzeganie świata i własnego miejsca w nim. Życie pod japońską okupacją było brutalną, codzienną lekcją przetrwania, gdzie każdy wschód słońca mógł być ostatnim. Codzienność naznaczona była wszechobecnym głodem, wyniszczającymi chorobami takimi jak tyfus i czerwonka oraz nieustannym, paraliżującym strachem przed wszechobecną Kempeitai, japońską policją wojskową, której okrucieństwo i bezwzględność były legendą, szeptaną z drżeniem w głosie. Polacy, choć fizycznie wyczerpani do granic możliwości, z ciałami naznaczonymi pracą ponad siły i niedożywieniem, nie poddawali się. Kapitan Kowalski i podchorąży Nowak wraz z innymi, którzy cudem uniknęli śmierci lub niewoli, zaczęli organizować tajne spotkania. Początkowo były to tylko ostrożne rozmowy, wymiana strzępków informacji, próby podtrzymania na duchu w obliczu beznadziei. Szybko jednak te spontaniczne zgromadzenia przerodziły się w zorganizowaną działalność konspiracyjną, której celem było nie tylko przetrwanie, ale i aktywny opór. Ich sieć, choć niewielka i niezwykle krucha, rozciągała się od Harbinu po Szanghaj, wykorzystując skomplikowane szlaki handlowe i kontakty z nielicznymi, ale niezwykle życzliwymi Chińczykami i Koreańczykami, którzy również cierpieli pod japońskim jarzmem. Głównym celem tej podziemnej organizacji było zbieranie informacji o ruchach wojsk japońskich, o produkcji wojennej w fabrykach, o nastrojach wśród ludności cywilnej i wojskowej. Te cenne dane, choć niezwykle trudne do zdobycia i jeszcze trudniejsze do przekazania, miały docierać do alianckich placówek dyplomatycznych w neutralnych krajach, takich jak Szwajcaria czy Szwecja, a stamtąd do rządu polskiego na uchodźstwie w Londynie. Każda wiadomość, każdy zaszyfrowany raport był kroplą w morzu, ale każda kropla miała znaczenie, budując obraz sytuacji na Dalekim Wschodzie. Ksiądz Zieliński, wykorzystując swoją pozycję i szacunek, jakim darzyli go nawet niektórzy japońscy strażnicy, którzy, choć nie rozumieli jego wiary, widzieli w nim człowieka o niezwykłej sile ducha i niezłomnej postawie, przemycał komunikaty, ukryte w modlitewnikach, pod sutanną, a nawet w chlebie. Jego kazania, choć pozornie dotyczyły spraw duchowych i moralnych, zawierały zakodowane przesłania, które podnosiły morale Polaków i przypominały o konieczności nieustannej walki o wolność. Japońskie kobiety, które wcześniej tylko obserwowały z dystansu, zaczęły angażować się w sposób, który zaskoczył nawet samych Polaków. Akiko Tanaka, dzięki znajomości języków europejskich i dostępowi do informacji z kręgów ojca, wysokiego urzędnika, zaczęła przekazywać cenne dane o planowanych rewizjach, aresztowaniach czy transportach wojskowych. Haruna Sato, pod pretekstem prowadzenia małego sklepiku z ryżem i warzywami, stała się kluczowym punktem kontaktowym, gdzie Polacy mogli zostawiać i odbierać wiadomości, a także otrzymywać skromne racje żywnościowe. Jej sklepik, położony w bocznej, zapomnianej uliczce, stał się bezpieczną przystanią, gdzie można było na chwilę odetchnąć od terroru i poczuć namiastkę normalności. Ich motywacją nie była polityka ani ideologia, lecz głęboki podziw dla niezłomności Polaków i poczucie, że ci mężczyźni walczą o coś uniwersalnego, o godność i wolność, wartości, które w japońskim społeczeństwie były często tłumione przez bezwzględną lojalność wobec cesarza i państwa. Dla Polaków każdy dzień był walką o zachowanie człowieczeństwa i tożsamości narodowej. W obozach pracy, gdzie panowały nieludzkie warunki, organizowali tajne lekcje historii Polski, recytowali poezję Adama Mickiewicza i Juliusza Słowackiego, śpiewali pieśni patriotyczne takie jak Rota czy Boże coś Polskę. Były to małe akty oporu, które miały ogromne znaczenie dla utrzymania ducha narodowego. Stanisław Nowak, mimo młodego wieku, wykazywał się niezwykłą odwagą, organizując ucieczki z obozów i pomagając w ukrywaniu zbiegów, ryzykując własne życie. Jego wiara w Boga i w Polskę była tak silna, że zarażała innych, dając im siłę do przetrwania. Widok tych mężczyzn, którzy mimo tortur, głodu i widma śmierci nie wyrzekali się swojej wiary i ojczyzny, był dla japońskich kobiet wstrząsający. Widziały, jak Polacy nawet w obliczu egzekucji śpiewali „Jeszcze Polska nie zginęła”, a ich ostatnie słowa były modlitwą za ojczyznę. To było coś, czego nigdy wcześniej nie doświadczyły. Taka niezłomność w obliczu absolutnej, totalitarnej władzy. Sieć oporu rosła, choć powoli i w cieniu śmierci, która czaiła się za każdym rogiem. Każdy nowy członek był ryzykiem, ale i nadzieją na wzmocnienie walki. Polacy, wspierani przez nielicznych, ale oddanych sojuszników, w tym japońskie kobiety, udowadniali, że duch Polska walcząca nie zna granic geograficznych ani kulturowych. Ich działania, choć na małą skalę, były świadectwem, że nawet w najciemniejszych czasach ludzka godność i wola wolności mogą przetrwać i inspirować innych. To było prawdziwe poświęcenie, gdzie każda chwila mogła być ostatnią, a jednak nikt nie myślał o poddaniu się. Ich opór był cichym, ale potężnym krzykiem przeciwko tyranii, który rozbrzmiewał w sercach tych, którzy mieli odwagę go usłyszeć i podążyć za nim. Początkowo japońskie władze okupacyjne lekceważyły drobne akty sabotażu, ulotki rozrzucane w nocy i szeptane plotki o oporze, uznając je za sporadyczne incydenty typowe dla podbitych narodów. Jednak z czasem, gdy informacje o ruchach wojsk zaczęły wyciekać z niewytłumaczalną regularnością, a transporty wojskowe, kluczowe dla frontu, napotykały na niewytłumaczalne opóźnienia i awarie, Kempeitai zaczęła dostrzegać niepokojący wzorzec. Ich perfekcyjnie zorganizowany system kontroli, oparty na strachu, bezwzględnej dyscyplinie i wszechobecnej inwigilacji, nagle zaczął wykazywać pęknięcia, które były dla nich niezrozumiałe. Japońscy oficerowie, wychowani w duchu Bushido, gdzie honor, lojalność wobec cesarza i bezwarunkowe posłuszeństwo były najwyższymi wartościami, byli zdezorientowani i wściekli. Jak to możliwe, że garstka wycieńczonych Europejczyków, pozbawionych ojczyzny, wsparcia i jakichkolwiek widoków na zwycięstwo, mogła stawiać tak skuteczny i uporczywy opór. Nie rozumieli, że walczą z czymś więcej niż tylko z ludźmi. Walczyli z ideą, z duchem narodu, który od wieków walczył o wolność i niepodległość, a jego tożsamość była nierozerwalnie związana z wiarą. Punktem zwrotnym, który zmusił okupanta do poważnego potraktowania polskiego oporu, stała się brawurowa akcja sabotażowa w strategicznym porcie Dalian. Dzięki informacjom przekazanym przez Akiko Tanakę, która z narażeniem życia podsłuchiwała rozmowy ojca i przeglądała jego dokumenty, Polacy dowiedzieli się o planowanym transporcie kluczowych komponentów do produkcji samolotów myśliwskich przeznaczonych na Pacyfik. Kapitan Kowalski i Stanisław Nowak wraz z kilkoma odważnymi towarzyszami zorganizowali brawurową akcję. Pod osłoną gęstej azjatyckiej nocy, wykorzystując znajomość terenu i bezcenną pomoc Haruny Sato, która odwróciła uwagę strażników, zdołali przedostać się na teren portu i uszkodzić kluczowe elementy maszyn, opóźniając transport o kilka tygodni. Straty materialne były znaczne, ale jeszcze większe było uderzenie w morale i prestiż japońskiej armii. To nie był już incydent. To był akt zorganizowanego, celowego oporu, który miał realne konsekwencje dla japońskich działań wojennych. Reakcja Kempeitai była natychmiastowa i brutalna. Rozpoczęły się masowe aresztowania, tortury i publiczne egzekucje, mające na celu zastraszenie ludności i złamanie oporu. Wielu Polaków zginęło w męczarniach, ale nikt nie zdradził. Ich milczenie, ich godność w obliczu niewyobrażalnego cierpienia jeszcze bardziej pogłębiały konsternację japońskich śledczych. Nie mogli zrozumieć, dlaczego ci ludzie nie załamują się, dlaczego nie błagają o litość, dlaczego ich ostatnie słowa to modlitwy i hymny, a nie prośby o życie. Dla Japończyków poddanie się było aktem honoru w obliczu beznadziejnej sytuacji, sposobem na zachowanie twarzy. Dla Polaków poddanie się oznaczało zdradę ojczyzny, wiary i wszystkich tych, którzy walczyli przed nimi. Ten konflikt wartości był dla okupanta nie do pojęcia. Był jak zderzenie dwóch różnych światów. Generał Kenjiro Tanaka, ojciec Akiko, odpowiedzialny za bezpieczeństwo w regionie, był wściekły i sfrustrowany. Jego córka, choć nie wiedział o jej zaangażowaniu, widziała jego bezsilność. Słyszała, jak mówił o niezrozumiałej uporczywości tych Polaków. Oni nie boją się śmierci, mówił do swoich oficerów, uderzając pięścią w stół. Ich wiara czyni ich ślepych na ból, na strach. Jak walczyć z kimś, kto nie boi się umrzeć, kto w śmierci widzi drogę do wolności? To było sedno problemu. Japończycy, choć mistrzowie wojny i dyscypliny, nie potrafili złamać ducha, który czerpał siłę z głębokiej wiary katolickiej i bezgranicznej miłości do ojczyzny. Działania Polaków, choć okupione krwią i niezliczonymi ofiarami, zaczęły przynosić realne efekty. Nie tylko utrudniały działania okupanta, ale przede wszystkim podnosiły morale wśród lokalnej ludności, pokazując, że opór jest możliwy, nawet w obliczu totalnej przewagi. Decentralizacja siatki, oparcie jej na małych, autonomicznych komórkach, sprawiło, że nawet po aresztowaniu części członków, reszta mogła kontynuować działalność. Ksiądz Zieliński, mimo że był ścigany listami gończymi, nadal odprawiał mszę w ukryciu, a jego słowa o zmartwychwstaniu Polski dodawały sił i nadziei. Okupant zaczął rozumieć, że nie walczy tylko z garstką partyzantów, ale z całym narodem, którego duch jest nieśmiertelny. Zrozumieli, że ich militarna przewaga nie jest w stanie całkowicie rozwiązać problemu, który miał swoje korzenie w sercach i duszach ludzi, a nie w sile oręża. Koniec wojny, który nadszedł w sierpniu 1945 roku wraz z kapitulacją Japonii, przyniósł ulgę, ale nie zapomnienie o koszmarze okupacji. Polacy, którzy cudem przetrwali nieludzkie warunki, tortury i nieustanne zagrożenie śmiercią, mogli wreszcie odetchnąć, choć ich radość była głęboko zmącona świadomością, że ich ukochana ojczyzna, Polska, znalazła się pod nową, równie brutalną dominacją sowiecką. Kapitan Jan Kowalski, Stanisław Nowak i ksiądz Andrzej Zieliński, choć wycieńczeni fizycznie i psychicznie, przeżyli. Ich drogi rozeszły się. Niektórzy pełni nadziei wrócili do Europy, by tam kontynuować walkę o wolną Polskę, inni, obawiając się komunistycznych represji i utraty wolności, szukali nowego życia w Ameryce Północnej, mając w sercach ból rozłąki z ojczyzną. Ich walka w Azji, choć mało znana i często pomijana w oficjalnych historiach, stała się częścią większej, heroicznej opowieści o polskim oporze. Dla japońskich kobiet Akiko Tanaka i Haruny Sato doświadczenie to było głęboko transformujące, zmieniając ich postrzeganie świata i własnej kultury. Akiko, która straciła ojca w ostatnich dniach wojny, poświęciła się edukacji i pracy na rzecz pojednania między narodami. Nigdy nie zapomniała lekcji, jaką dali jej Polacy. Ich niezłomność, ich głęboka wiara w wolność i godność człowieka stały się dla niej inspiracją do kwestionowania autorytarnych struktur własnego społeczeństwa i poszukiwania uniwersalnych wartości. Haruna, choć starsza i bardziej doświadczona życiowo, również zmieniła swoje życie. Jej sklepik, który był świadkiem wielu tajnych spotkań, stał się miejscem spotkań i opowieści o tych niezwykłych Europejczykach. Obie kobiety, choć nigdy nie opuściły Japonii, stały się cichymi ambasadorkami polskiego ducha, opowiadając swoim dzieciom i wnukom o mężczyznach, którzy nie bali się śmierci, by bronić tego, co dla nich najświętsze – Boga, honoru i ojczyzny. Dziedzictwo polskiego oporu w Azji, choć często pomijane w wielkich narracjach historycznych, miało głębokie i trwałe znaczenie. Udowodniło, że duch narodu Jego tożsamość i wartości mogą przetrwać nawet w najbardziej ekstremalnych warunkach, z dala od ojczyzny i w obliczu totalnej zagłady. Polacy, walcząc o swoją wolność i godność, nie tylko przyczynili się do osłabienia japońskiego wysiłku wojennego, ale przede wszystkim dali świadectwo niezłomnej ludzkiej godności, która jest silniejsza niż wszelka tyrania. Ich wiara katolicka, ich głęboki patriotyzm i niezachwiana wola wolności były latarnią w mroku, inspirującą nie tylko innych Polaków, ale i tych, którzy obserwowali ich z zewnątrz, jak japońskie kobiety, które widziały w nich ucieleśnienie heroizmu. Ta historia jest potężnym przypomnieniem, że nawet w obliczu planowanej zagłady ludzka zdolność do utrzymania godności, do walki o wartości wyższe niż życie, jest niezbywalna. Polacy rozproszeni po świecie, ale zjednoczeni w duchu Polska Walcząca, zachowali esencję swojej narodowości, stając się symbolem nadziei dla wszystkich uciskanych narodów. Ich opór w Azji, widziany oczami japońskich kobiet, które nigdy wcześniej nie spotkały takich mężczyzn, jest świadectwem uniwersalności ludzkiego dążenia do wolności i godności. To opowieść o tym, jak odwaga jednostek, ich niezłomna wiara i miłość do ojczyzny mogą zmienić perspektywę całych społeczności, pozostawiając trwały, niezmywalny ślad w historii ludzkości, inspirując kolejne pokolenia do walki o wolność i prawdę. Ta niezwykła opowieść o niezłomności i honorze to tylko fragment bogatej historii Polski walczącej. Jeśli poruszyła Cię ta historia o odwadze, wierze i miłości do ojczyzny, zasubskrybuj nasz kanał, aby odkrywać więcej takich świadectw. Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Pamiętajmy o tych, którzy walczyli o wolność i godność. Cześć i chwała bohaterom.